Siemanko i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie z największym skamerem w Polsce, czyli oczywiście Grochudabem. No, link do, do tego Discorda Grocha będzie w opisie i z najlepszym dżinem. No, Kosper mówił, że jest najlepszym dżinem w Polsce, <laughs> więc ja już tutaj mu uwierzę, że jest. No, trochę spadł, ponieważ musieliśmy dwa razy powtórzyć, nawet trzy razy, bo Grochu trochę nubił, no i wiecie, jak już to bywa. Grochu nie chciał, żeby te, jak ten moment jak nubił był w filmie, więc tutaj powtórzymy jeszcze giereczki, od razu znalazł, ja tutaj gram tym nowym gadżetem. A zapomniałem powiedzieć, że jeżeli pod tym filmem wbijecie pięćset łapek w górę, to nagrywam odcinek, gdzie największy skamer, czyli Grochudab, rozkazuje mi w Brawl Stars. No więc warto zostawić pod tym filmem łapeczkę w górę, <laughs> bo ten odcinek będzie na pewno gruby. I oczywiście będę też z nim na głosowym, doładuję tam jakieś gemy i nagrałbym taki odcinek. Wiem, że pięćset łapek to, w to dużo, no ale jednak wiecie, no taki odcinek z Grochem będzie dość ryzykowny, dlatego aż taki próg, ale jakby każdy zostawił, to myślę, że dalibyście radę wbić. <laughs> Kosper tutaj piękne ulty. Nie no, Kosper też naprawdę bardzo ładnie ogarnia Gina. Tutaj ich ten Surge w ogóle S P nie ma. Ajajaj, Grochu tak średnio na tego Surge'a sobie poradził. Dobra, bierzemy piłkę i rush do bramki. Ajajaj, teraz tutaj popsułem lekko. Dobra, Grochu, masz maksymalny poziom. I przepraszam, jeżeli będzie, będziecie coś słyszeć w tle, ale po prostu no samochody trochę jadą, no i wiecie. Dobra, tu rozwali, rozwaleni i zobaczymy, ile ultów Kosper zepsuje w, w dzisiejszym odcinku. Czy wszystko trafi, czy uda mu się coś nie trafić? Jezu, strasznie nubię w tym odcinku. Dobra, już więcej. Tutaj skupienie sto procent, żeby coś ugrać. Nie no, Mortisem na Brobalu tak średnio jest, ale tutaj jakieś trickshoty spróbuję trafić. <laughs> Trickshoty. Nie, znowu zepsułem. Bez sensu. Potem zmienię Mortisa po tej rundzie. Okej. Tutaj, no, Grochu na razie ładnie gra, ładnie gra, więc chyba już <laughs> kolejny raz nie będziemy powtarzać tego odcinka. Tutaj Kosper ult. Dobra, teraz trzeba coś zrobić. Przecież Grochu nie będzie tu nas kierował. <laughs> Grochu dab. Dobra, i teraz trafimy sobie brameczkę. Nie no, ale serio musieliśmy trzy razy powtórzyć, bo Grochu trochę nubił. No i wiecie, tłumaczył się, że ma, że ma lagi, ale tak, no nie do końca mu wierzę. Okej. Ojoj, nie mam już gadżetów, a chciałem użyć. Jezu, ja tym Mortisem nubię. Ale nubię w tym meczu. Nie, po tym meczu myślę, że wezmę sobie Karla. No, Karl chyba będzie git. No i będzie bramka dla nich. Niestety. Chyba że... Dobra, udało się wyjąć.
I Kosper. Kosper to już chyba czwartego ulta trafił w tym meczu, nie? Nie no, Kosper O P Gene chyba trzy pięć musi wbijać. O, ty Kosper, fidżecie spinnerze. Nieładnie się tak kręcić. Ja tu oczywiście, oczywiście się nie kręcę, jestem dobrym człowiekiem. <laughs> Nie, Grochu, ty. Tak to jest, jak gra się z największym skamerem w Polsce i najlepszym dżinem w Polsce. Dobra, więc tutaj... O, nawet Grochu Star Playera zgarnął. No, ładnie, ładnie. Damy jakąś emotkę. Dynamike będzie git. I teraz zmienię postać na... Myślę, że będzie dobry Karl. Hmm, jaką by tu wziąć? No, myślę, że weźmiemy sobie Karla. Wszyscy mają tutaj ready, ready. Też szybko dość znalazło. Nie no, ale to są też takie niskie pucharki trochę. Dobra, jest Primo, Mortis i Tara, więc zobaczymy, jak pójdzie. Nie no, Kosper to wszystko, wszystkie ulty trafia w dzisiejszym odcinku. Okej. Tam chyba ktoś siedzi? Tak, siedzi tam. Dobra, Primo i Mortis. Więc bardzo fajnie. <laughs> Kosper ten skin kupił. Wygrał turniej, kupił skina. I teraz Kosper szaleje tym dżinem, nie? Ja też chciałem wbić Gina na trzydziesty rank, ale nie mam dobrego Star Powera, to bez sensu. Bo ja Gina też nawet chyba w miarę ogarniam, dobra. Tatara nie ogarnia Tary, tutaj nie ma co mówić. Dobra, ten leży. Już jedną, jeden meczek wygraliśmy, więc no fajnie byłoby chociaż na te trzy mecze dwa wygrać. A może nawet wszystkie uda się, zobaczymy. Oj, oj. Dobra, ten rozwalony. Nie no, tarcza też nie jest zła, ale ja chyba wolę ten szybszy Star Power mimo wszystko. Dobra, zobaczymy, czy teraz Grochu pokaże klasę. Czy uda mu się coś w tym meczu zrobić. Nie no, Surge po tym nerfie dzisiejszym tak jest nawet mocną postacią dość. Dobra, tu Outtime O P Karlem. Ojoj. I już leży, cyk. Ojoj, teraz Tara. Dobra, o, w ogóle nie wiem, czy karetkę słyszycie w tle, ale jedzie tam. Mam nadzieję, że tego nie słychać na filmie. Nie no, piękny ult, LukeSole wjechał. Tam nie wiedziałem, czy Kosper zepsuł ulta, czy trafił. Czy w ogóle miał ulta. <laughs> Liczymy, ile Kosper zepsuł ultów. Tak zwany najlepszy dżin w Polsce. Dobra, podanie do mnie, ale tutaj nie dam rady trafić niestety. Teraz ult. Ajajaj, ale chyba Primo nie ma gadżetów już, nie? <clears throat> Dobra, dobra. Tej Kosper z Ginem są... Znaczy Kosper z tym Grochem i Grochu. Ajajaj, niestety Grochowi nie udało się teraz trafić. Ale miał chyba... Nie, nie miał pustej bramki raczej. <laughs> Jakby na pustą nie trafił, to kiepsko. Chociaż ja w poprzednich meczach też tak, te, które wycięliśmy, też trochę nubiłem. Bo się bawiłem w trickshota, a teraz jakiś motor jechał. Masakra dzisiaj. Ciągle ktoś tam jedzie. No ale wiadomo, no. Tak już jest, jak się mieszka w mieście. Dobra, tu Primo dojeżdżamy, cyk. Teraz Tara. Dobra i Jezu, siedem tysięcy H P, dobra, leży. Nie no, musimy ten mecz wygrać. Jak my to przegramy, to już będzie po prostu masakra.
Dobra, Kosper, dawaj go, pokaż klasę, najlepszy dżin. Tak być nie może. Jest zero zero, więc to jeszcze jest do ugrania. Odcinek trwa ile? sześć minut. Dobra, to po tej giereczce myślę, że jeszcze ostatnią sobie zagramy. Więc będzie tutaj... Zobaczymy, co Grochu pokaże, czy pokaże skilla. Nie no, ładnie Grocha utajmuje tym surge'em. Dobra, dawaj Grochu, traf to. Nie no, Grochu teraz dał siebie dwieście pięćdziesiąt procent. Wcześniej trochę nubił, ale teraz odrobił. Tutaj ja, ja zyskałem star playera nawet. I jeszcze ostatnią giereczkę w dzisiejszym odcinku lecimy. I tym razem zagram. Czym by tu zagrać? Hmm. Oj, teraz przepraszam, jak takie słyszycie dźwięki w tle, ale po prostu... Dobra. Mi trochę <laughs> łóżko skrzypi ostatnio, bo jestem w innym pokoju. Dobra, lecimy teraz Sandy, dwudziesty dziewiąty rank. Zobaczymy, czy uda się wygrać. sześć na sześć. Okej. Oj, teraz będzie trochę cięższy meczek, bo mają Karla i Franka i Mortisa. A ja mam najlepszego Gina i największego skamera w Polsce w teamie, więc... No, myślę, że mój team jest trochę lepszy. Bo jak Grochu ich oskamuje, ciekawe na ile, na dwadzieścia, sto P S C, no to już im tak miło nie będzie. <laughs> Nie. Grochu, nie obraź się po tym filmie. Dobra, tutaj trzeba tego. Dobra, Kosper, pomóż, dawaj go. Dobra, ładnie. Tam nie wiem, ile Frankowi do ulta brakuje, ale chyba zaraz będzie mieć. Dobra, tu ładny ult od... Nie no, Kosper chyba wszystko trafił w dzisiejszym odcinku, nie? Nie no, Kosper się wysilił, ja tu zepsułem trochę. W sumie niepotrzebny był ten gadżet. Dobra, ładnie, Kosper, ładnie, ładnie. Nie no, mój team... No byśmy nawet Juile Twisted Wicka pokonali z taką drużyną. No bo jak Grochu ich tutaj wie, wejdzie tym surge'em, to... <laughs> Ładny scam poleci. O nie. Dobra, tego Karla trzeba. siedemset H P ma. Dobra, dobijamy tutaj Franka, bo tutaj on też jest dość mocny. Jak w ogóle ten Mortis raszuje, to trzeba się blisko siebie trzymać, to tak to nas nie zabije. Nie wiem, dobra, tam siedzi Karl. No nie, teraz jeszcze jakiś pies czeka za oknem, masakra dzisiaj z tym. Ale Frank zepsuł. W sumie Kosper teraz gadżet trochę użył bezsensownie. Dobra, trzysta H P, podaj. Aj, dobra, może tra-, nie, nie trafię teraz. Kurde, ciężki mecz. O, Grochu chyba wejdzie. Czy Grochu wejdzie, czy... Nice. Grochu dab tutaj wszedł do bramki. I w ogóle napiszcie, czy mieszkacie na mie-, w mieście, czy na wsi, bo to w sumie jest trochę ciekawe. No bo ja niestety w mieście i kurde, no cię-, często jest właśnie na dworzu głośno i tak dalej. Dobra, ten chłop leży, czterdzieści sekund. Ej lol, jak to zadziałało? Że Kospera ult zadziałał, zadziałał na gadżet Franka.
Szczerze myślałem, że to nie działa na to. Znaczy działa, ale może mu się już skończył w idealnym momencie. Okej. Teraz pora użyć gadżet, bardzo fajnie. Dobra, dojazd tego. Też trochę słabo gram, ale po prostu skupiam się bardziej na... No żeby rozmawiać niż tutaj nagraniu, bo tutaj Kosper nie wykaruje tym dżinem. <laughs> I Grochudab też skamuje. A skamuje, dobra. No nie no, Kosper wszystko trafił w dzisiejszym odcinku. Naprawdę bardzo ładnie. Jeszcze czy trafię bramkę ostatnią? No, było blisko. Chyba Frank chciał sobie trafić samobuja. No więc to w tym odcinku byłoby na tyle. Pamiętajcie, pięćset łapek w górę. I nagrywam odcinek, gdzie największy skamer w Brawl Stars, czyli Grochudab, rozkazuje mi w Brawl Stars. No więc naprawdę bardzo wa- warto zostawić łapeczkę w górę. To by było chyba w tym odcinku na tyle. Wpadajcie na Discorda Grocha, na kanał Kospera. Tam będzie link oczywiście w opisie. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach. I jeszcze możecie napisać, czy chcecie, abym... Napiszcie, jakie, z kim na przykład kolejny odcinek nagrać. Tam <laughs> chcieliście Grocha, no to jest właśnie odcinek z Grochem. Ja już nie przedłużam tego odcinka. I widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka!